Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Andrzej Sujecki, reprezentuję firmę Knipex. Chciałbym zaprezentować Państwu narzędzie, które uważam, że wszystkim się spodoba. Wszystkim tym, którzy chcą mieć dobry produkt, produkować jakość i tak naprawdę w jednym narzędziu jest wiele funkcji. Ja pokazuję Państwu jedną z wersji dosłownie 13 86 200, tak jak mówiłem, natomiast proszę pamiętać, że one występują w różnych konfiguracjach. Ze sprężyną odbijającą, w izolacji nie do 1000 V, niechromowane, to wszystko można sobie wybrać jakby z katalogu dla własnych potrzeb. Przejdźmy do funkcji, które ona posiada. Przede wszystkim, co jest fajne, mijają się ostrza i te ostrza są wyprofilowane. To powoduje to, że na przykład przy linkach na przykład 50 mm kwadrat, bo tyle jest przewidziane, producent przewidział cięcie, mamy eleganckie, prostopadłe cięcie bez właściwie większej siły. Co jest ciekawe, mamy możliwość ściągania izolacji 1,5-2,5 kwadrat. Dla typowego instalatora to jest bardzo fajna sprawa, bo tak naprawdę to jest bazowy kabel, przewód, którymi się operuje. Co jeszcze? Mamy możliwość zaprasowania tulejki cienkościennej do 2,5 kwadrat. Jako typowe szczypce, które mogą służyć poprzez te nacięcia do kabli przewodów, które możemy przechwycić, żeby je przeciągnąć na przykład przez puszkę. Natomiast ważna rzecz, tych nacięć nie ma do końca. Na samym końcu tego przyrządu jest gładka część. Ona jest dedykowana do chwytania jakichś elementów, które są bardzo delikatne. Jak złożymy ten produkt razem, to proszę zobaczyć, że mamy dość dużą długość tego produktu. Producent przewidział coś takiego, że przez te cztery krawędzie, które powstają na tym narzędziu, jest to gratownik, czyli na przykład w puszce podtyngowej przy wypychaniu elementów, przez które przetykamy, dosłownie przekładamy kable, możemy go ogradować. To też możemy wykorzystać w chwili, kiedy mamy chęć otworzyć na przykład wszelakiego rodzaju szafę, gdzie jest na przykład zamek w formie kwadratu. Damy radę, ponieważ tak naprawdę różne kwadraty, które tam występują, możemy uzyskać poprzez ten produkt. Natomiast nie ukrywam, że też przez to, że jest długie to narzędzie i dość tutaj wąskie, możemy też otworzyć te szafki, chociażby te, które mają zamki w kształcie trójkąta. Także wiele funkcji możemy tutaj zrobić. Teraz przejdę, pokażę, jak to w ogóle działa. To jest 10 mm² w lince. Bardzo prosto tniemy. Mamy tu 16 kwadrat. Bardzo ładnie nam się to składa. Mamy tutaj, proszę zobaczyć, przewód 3 razy 1,5 w lince. Nie ma najmniejszych przeszkód, to dla tego produktu nie ma znaczenia. Mamy przewód, mamy kabel tutaj 5 razy 1,5 w drucie, czyli mamy tu sztywne te elementy. Zaznaczam, że w drucie możemy ciąć tym przyrządem maksymalnie 2,5 kwadrat, jeżeli chodzi o drut. Natomiast 5 razy 2,5 oczywiście jak najbardziej może być używany. Tak to tnie.
Inna sytuacja będzie, podobna sytuacja będzie dla na przykład 1 razy 50 mm² w lince. Tak jak powiedziałem, nie ma problemu żadnego, żeby to uciąć. I powiem Państwu, że pozwoliłem sobie wziąć ekstremalny przekrój dla tego narzędzia, ponieważ producent nie podaje, że można takie coś uciąć, bo tak jak powiedziałem, 50 mm² maksymalnie. Ja mam tu 70 kwadrat linkę. Pokażę Państwu, że już nawet tak, gdybym nie ciął tego cały czas non-stop, mogę obciąć też 70 kwadrat. Także myślę, że da radę. Zapraszam do korzystania z tego produktu. Zaznaczam, jest wiele innych rodzajów tego przyrządu. Można sobie wybrać do własnych potrzeb takie, jak się chce. Dziękuję.